Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na kanale Makeup After 40. Dzisiaj na tapet bierzemy dwie nowości od Pierre Rene. Są to dwie maskary. Jedna z nich jest to maskara zwiększająca objętość, a druga z nich, ta w różowym opakowaniu, jest to maskara 3 w 1, podkręca, wydłuża i pogrubia rzęsy. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to na pewno nie uszło Waszej uwadze, jeżeli oczywiście byłyście na jednym z ostatnich moich live'ów, że zachwycałam się efektem, jaki właśnie zrobił mi ten tusz, ta maskara. Użyłam go na live'ie i powiem Wam, że byłam naprawdę oczarowana tym, jak się pracowało tym tuszem, jaka fajna jest szczoteczka. O, w ogóle może no właśnie, na początek pokażę Wam szczoteczki. Tutaj mamy silikonową szczoteczkę o takim bardzo obłym kształcie. Ja, tak jak wiecie, bardzo lubię silikonowe szczoteczki. Uważam, że są po prostu bardziej precyzyjne i łatwiej z nimi podejść pod rzęsę, także lubię. Natomiast tutaj ta szczoteczka w tym różowym tuszu jest taka zwykła, aczkolwiek też nie należy do grubych. Ona w ogóle jakoś tak jest dziwnie wygięta. Nie wiem, czy to tak specjalnie, czy to po prostu tak mi się wygięło. <laughs> No dobra, nieważne. W każdym razie tego jeszcze nie próbowałam. Zobaczymy sobie, słuchajcie, ja zrobię z Wami razem makijaż, przybliżę się, także będziecie te oczy widziały z bliska i zobaczymy, porównamy sobie efekt, jaki dają te maskary. Oprócz tego w odcinku jeszcze będzie nowość od Pierre Rene, puder Royal Finish Mineral Powder. Jest to mineralny puder, który ma dawać matowe wykończenie. I słuchajcie, tutaj zrobimy taki numer, że też go porównam z pudrem Varieté. A co? Będzie jedna twarz pudrem, który znam i który bardzo polecam. Wykorzystam do porównania podkład, który też znam, polecam i lubię i wiem, jak na mojej buzi się zachowuje. Więc wiem, że na przykład ten podkład, przepraszam, Yves Saint Laurent All Hours i puder Eveline Varieté świetnie do siebie pasują i świetnie ze sobą, że tak powiem, grają i chodzą. I zobaczymy, jaka będzie różnica, czy w ogóle cokolwiek będzie odczuwalnego, jeżeli użyję tego pudru Royal Finish.
No i w odcinku jeszcze, słuchajcie, żeby nie było, że tylko to jeszcze zrobię sobie makijaż paletą Afektu Lunar Spell. Jest to paletka, która już na pewno była gdzieś tam, na pewno już może i raz, może i dwa u mnie na kanale. Ja ją bardzo lubię. Mimo że kurczę tutaj może takich oczywistych moich kolorów nie ma. Jest też taki fiolecik, ale ten fiolecik też dobrze wygląda, słuchajcie, ładnie wkomponowany, więc zapraszam. No jeżeli macie ochotę, to zapraszam. Miły czas spędzimy razem. Jedziemy z odcinkiem. Dobra, zaczniemy w takim razie od nałożenia podkładu. Zrobimy to szybciutko, żeby nie marnować czasu. Więc jeszcze korektor Ultra Creamy Tarte. Bardzo ostatnio polubiliśmy się. Także szybciutko jeszcze nałożymy go na dolną powiekę i na górną powiekę. Dobrze, to teraz słuchajcie, werble poproszę, bo będziemy testować puder. Na prawą stronę nałożę puder Varieté Eveline, a na lewą puder Pierre Rene Royal Finish. Może zacznę właśnie od tego pudru Royal Finish. Zobaczymy. Tak, żeby było sprawiedliwie po połóweczce, słuchajcie, po połóweczce. Jeszcze sobie odkryję tutaj, żeby dojechać ładnie. Zobaczmy, tutaj jest przypudrowana część twarzy, tutaj nie. No i teraz zmieniam pędzelek i moczę go w pudrze Eveline Varieté. Zrobione, więc mogę sobie zajrzeć do lusterka. Lustereczko powiedz przecie. Słuchajcie, no widzę zupełnie inne wykończenia. Tu jest taki bardziej matowy i rzeczywiście ten mat jest aksamitny, ale tu jest bardziej ciężko. Poza tym, słuchajcie, mam wrażenie, że tutaj też wcale nie jest transparentnie, że taki troszeczkę daje, słuchajcie, taki, jakby to powiedzieć, daje taką taflę też koloru. To nie jest jakiś mocny kolor, ale to też nie jest transparentny puder, tak mi się wydaje. Jak ja sobie rozetrę ten puder na dłoni, No to go widać. Nie wiem, czy to jest widoczne. Widzicie? Takie trochę żółtawe wykończenie ma. On ma trochę żółtawego wykończenia i to widać na mojej twarzy. Co oczywiście mi się podoba, gdyż jakby nie jest to nic takiego, co jakby by mnie krzywdziło w makijażu, wręcz przeciwnie. Też takie lekkie, żółto-transparentne, bym powiedziała, wykończenie powoduje, że cera wygląda bardziej świeżo. Tu jest wręcz przeciwnie, bo tutaj ten puderek z Varieté jest z kolei bardziej w takim jasno-różowym vibe'ie, bym powiedziała. Jak go wetrę w skórę, czy w ogóle jest cokolwiek widać? No cokolwiek widać jest. I zobaczcie, że ta skóra, ona się robi taka... Ona się nie robi wcale matowa, tylko ona się robi taka, kurczę, nie wiem, rozświetlona bardziej niż matowa. No na dłoni przynajmniej. Natomiast widać to bardzo na twarzy. Wykończenie jest zupełnie inne. Tutaj po tej stronie mamy puder mineralny, który daje nam właśnie taki aksamitny mat, nawilża skórę i powoduje, że ta skóra jest taka bardziej smoothie. Natomiast tutaj mamy ultra lekki, transparentny, z kwasem hialuronowym, miękkie matowe wykończenie makijażu z efektem soft focus, nawilża skórę, nie powoduje wysuszenia naskórka. I tutaj jest napisane, że luminooptyczne pigmenty rozpraszające światło minimalizują niedoskonałości, zmniejszają widoczność zmarszczek mimicznych, nie zatyka porów. Słuchajcie, ja ten puder właśnie Varieté mam sprawdzony, więc jest to jedna z moich polecanek tak naprawdę. Bardzo tani, bardzo dobrej jakości puder. Natomiast tutaj z tej strony ta skóra mi się też podoba. I mam wrażenie, że dla skóry takiej tłustej czy mieszanej, przetłuszczającej się, wydaje mi się, że ten puder będzie dłużej trzymał tą skórę w ryzach, ale nie przesądzajmy. Zobaczmy, jak będzie skóra wyglądała po kilku godzinach. Ja mam, słuchajcie, naprawdę bardzo wielką ochotę, że tak powiem, przetrzymać ten make-up jakieś kilka godzin. Może nic wielkiego, jakieś tam 3-4 godziny, może 5. I zobaczymy, słuchajcie, ja będę się obserwować w ciągu dnia i też zobaczę, po której stronie skóra mi się bardziej wyświeci. Bo ja mam wrażenie, że tutaj będzie lepsza, ale może być to złudne, bo czasami też jest jak mocno coś zmatowisz, to ta skóra Ci się szybciej wyświeci, więc zobaczymy. Zobaczymy. Mam wrażenie, że tutaj mi ten puder lepiej przytrzyma ten makijaż, dłużej przytrzyma makijaż, no ale zobaczymy. Dobra, to teraz już poza kamerą może wykonturuję sobie buzię i wrócimy do makijażu oka, zrobimy jakiś taki fajny dzienniaczek, no i później porównamy te dwa tusze. Jestem bardzo ciekawa, tym bardziej, że naprawdę ten czarny, no, skradł moje serce za pierwszym razem. Zobaczymy, jak będzie teraz. Poczekajmy moment. Wróciłam do Was jednak, bo pomyślałam sobie, że to też jest ważne, jak na tym pudrze wygląda też właśnie bronzer i róż, bo powiem Wam, że tutaj jak nakładam na tę część twarzy, gdzie mam właśnie puder Varieté, to ten bronzer bardzo ładnie wygląda. To wszystko w ogóle tak ładnie się stapia w całość. Naprawdę, ja bardzo, bardzo lubię sobie, cenię ten puder i cenię sobie to wykończenie. Natomiast chciałabym też zobaczyć właśnie, jak bronzer będzie pracował też na tym pudrze. Bo to wbrew pozorom też jest ważne właśnie, żeby te jakby składniki wszystkie, te składniki składowe makijażu jakby też ze sobą grały i ze sobą się łączyły. I tutaj też jest ładnie.
Hell, you know where I take it and you know I do it well. When I come
<laughs> Też jest ładnie, też jest ładnie. Troszkę inaczej, no bo wiadomo, jak masz inne płótno, to inaczej to wygląda, ale też jest ładnie. Dobra, teraz troszkę różu, mój ulubiony ostatnio, ciuchany na maksa róż z Lancome. Jest po prostu idealny do cery takiej dojrzałej, dlatego że oprócz różu ma taką fajną, złotą, świetlistą drobinę. No i tej drobiny jest tak idealna, słuchajcie, ilość, żeby po prostu to ładnie wyglądało. Żeby tak, no bez przesady, tak? Żeby po prostu wow. Robił efekt, robi nam ten róż efekt wow. Tak. Dobrze. Przejdźmy zatem teraz do oczu. Do oczu i zrobię dzisiaj makijaż właśnie tą paletką, o której wspominałam Wam wcześniej. Ja czasami do niej wracam, lubię. Nie tak, wiecie, nie jest to może mój faworyt, jeśli chodzi o palety, ale wracam do niej. Są palety, słuchajcie, które czasami kupię i przetestuję raz i one niby są fajne, niby mają ładne kolory, ale w ogóle jakby nie ciągnie mnie do nich. Natomiast tutaj, to tutaj wracam. Zacznę sobie od tego cienia takiego jasnego brązika, a oczywiście on pojedzie w załamanie, więc od tego sobie zaczniemy. Wykonturujemy troszkę oko.
through, better show up respect. I ain't want nothing but that Motherfucking check. You can catch me at your door, you can catch me in your home.
Zobaczcie, jak oko już od razu inaczej wygląda. Mamy taki kontur troszkę, prawda? No i ja zawsze też staram się troszeczkę wychodzić do góry z tym wszystkim. No niestety albo stety zbliżam się do 50, ja już to zawsze powtarzam, że w pewnym wieku po prostu trzeba na to zwracać uwagę, w jaki sposób malujemy oko, tak? Żeby nie robić sobie krzywdy. Z drugiej strony to samo. Ja będę miała dzisiaj ochotę na lekki błysk i w związku z tym wezmę sobie cień, który nazywa się Lunar Spell i położę go na powiekę ruchomą, ale tak tylko do połowy. Dlatego, że to jest dosyć jasny, jasny błysk. Ja sobie tam dalej czym innym podziałam.
Oh, you're running late, just send the address to my
Wezmę sobie teraz kolejny pędzelek i przejdę się do tego cienia najciemniejszego. Najciemniejszy cień dam sobie w kącik zewnętrzny, troszkę odrobinkę i na dolną powiekę, ale tak tylko w kąciku dosłownie, żeby nie pociągnąć tego za daleko, bo ja mam dzisiaj ochotę na taki lżejszy makijaż. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, <laughs> słuchajcie, bo u mnie czasami coś zakładam, a całkiem inaczej wychodzi. No ale teraz taki kolorek Imbrium. Ok. Super. I zwykle to robię inaczej. Zwykle najpierw kładę mat, a później, że tak powiem, pracuję błyskiem, ale dzisiaj chciałam sobie coś innego wypróbować, troszkę inaczej, inną technikę. Myślę, że w ten sposób malując siebie robimy sobie pod górę. Czyli najlepiej zawsze najpierw mat, a później położyć sobie błysk. Ale tak jak mówię, są różne techniki, różnie makijażystki, różnie dziewczyny malują się. Także czasami lubię sobie też coś sprawdzić, żeby zobaczyć albo żeby utwierdzić się w tym, że to, co robię, robię dobrze. Dobra, teraz najjaśniejszy kolorek, czyli ten macik z góry i on pójdzie w kącik wewnętrzny.
phone. Copy, paste, and go. Baby, don't be
I jeszcze na pędzelek wezmę ten jaśniejszy, ciemny brąz I troszkę tutaj podziałam w zewnętrznym kąciku.
Playing with me, I could come through
Znowu wracam do jasnego brązu i jeszcze sobie tutaj wszystko ładnie na końcówce blenduję.
and take all your shit, take all your gear, take all your pee.
Bo muszę Wam powiedzieć jedno, w tej palecie jedna rzecz mi się tylko nie podoba, nie podobają mi się brązy. Nie podobają mi się brązy te takie ciemne, ani jak one wyglądają na oku, ani jak one pracują. Po prostu, no nie wiem, jakoś tak ten brąz nałożony na moją powiekę staje się taki mocno szarobury. Bardzo ładnie wygląda w palecie, natomiast tutaj taki bardziej szarobury. Może to jest kwestia koloru, nie tyle jakości samego cienia, co po prostu koloru, że kolor mi tak średnio odpowiada tego brązu. Ale poza tym, słuchajcie, paletka naprawdę jest wow. Mamy gotowe oczy, więc teraz test maskar, test tuszy. Zaczynam od tego czarnego, czyli od tego, który nam ma zwiększyć objętość rzęs.
If you hold back, that's the wrong way to be. Don't fuck with me, don't fuck with me. If you hold back, just remember this, please. Oh, they try, but they'll never get by, baby.
Prawe oko zrobione, więc przechodzimy do drugiego. Tutaj, jak Wam pokazywałam, ta szczoteczka nie jest silikonowa, tylko jest zwykła, więc zobaczymy, jak się nią będzie malować. Natomiast tutaj ten tusz ma być 3 w jednym aż, czyli jak to było? Czekajcie. Podkręca, wydłuża i pogrubia. No zobaczymy. Naprawdę taka mocna deklaracja.
Oh, you can try, but you'll never get by, baby. Oh, they try, but they'll never get by, baby. Oh.
Rzęsy pomalowane, poza kadrem jeszcze domalowałam usta, żeby wiecie, jakoś wyglądać na koniec. Ale pomyślałam sobie, że dam sobie jeszcze te 5-6 godzin, może 4, zobaczymy jak mi wyjdzie tutaj czasowo, żeby zobaczyć jeszcze, sprawdzić tusz pod względem tego, czy się nie osypuje, czy się nie odbija na górnej powiece. Bo wiecie, ja już mam w tej chwili swojego faworyta, jeśli chodzi o tusz i jeśli chodzi o puder, bo jeden puder też moim zdaniem wygrywa.
Ale o tym opowiem Wam za kilka godzin. Zobaczymy, czy te moje przypuszczenia co do pudru się sprawdzą, bo ja jeszcze chcę w nim pochodzić. No i tak jak mówiłam, ten tusz. Zrobimy sobie taki naprawdę dokładny test, a nie taki na pół gwizdka, także do zobaczenia za chwilę, a dla mnie za 5-6 godzin. Okej, jestem. Minęło prawie 5 godzin. Zdecydowałam się, że w tym momencie siądę i dogram szybciutko Wam te podsumowanie, dlatego że zaraz za chwilkę wychodzę do dziadków, tam zawsze nakładam maseczkę, więc tak naprawdę już nie będzie co zbierać po tym makijażu, no bo kilka godzin w maseczce, jak my idziemy do dziadków, to na pewno 2-3 godzinki posiedzimy, to już tam po 2-3 godzinach naprawdę nie będzie tego makijażu pod spodem widać, więc zdecydowałam się na nagranie teraz, żeby jakby to podsumowanie i moją opinię akurat w tym momencie wydać, przepraszam. I teraz tak, co na twarzy? Co na twarzy tutaj się zadziało? Zobaczcie, no pięknie jakby utrzymany został makijaż, prawda? Cera wygląda bardzo ładnie po prawej i po lewej stronie. Tutaj wydaje mi się, że trochę puściło, w sensie, że tutaj ten taki glow skóry naturalny trochę bardziej wybił. Ta lewa strona jednak jest bardziej, chociaż ten mat jest rzeczywiście taki fajny, aksamitny. I to muszę przyznać, naprawdę. Natomiast tutaj troszeczkę jest cera bardziej świetlista, czyli trochę zdążyła się już wyświecić przez te 5 godzin, ale też nadal to wygląda dobrze. Zresztą powiem, że cały czas powtarzam, że to jest naprawdę jeden z moich takich no top of the top i takie high level, jeśli chodzi o podkład. Naprawdę chyba nie ma podkładu, który przebiłby ten Yves Saint Laurent All Hours. On po prostu wygląda u mnie obłędnie i z wieloma pudrami dobrze chodzi, tak? Czyli tak jak mówiłam Wam, Charlotte Tilbury, czy ten puder Long Time No Shine z Lancome, czy właśnie ten Varieté, no i ten dzisiejszy dla porównania Royal Finish od Pierre Rene. Naprawdę ciekawy produkt, myślę, że wrzucę go teraz do swojej takiej codziennej rutyny makijażowej i przyjrzę się bliżej temu produktowi. Co zaś tyczy się tuszy, no to naprawdę bezwzględnie mam swojego faworyta i jest nim tusz Elegance. Słuchajcie, no jakby ten różowy, który się nazywa Magnolia, ten różowy miał być tuszem 3 w 1. Miał zaraz podkręcać, wydłużać i pogrubiać rzęsy. Natomiast On mi w ogóle ich nie podkręcił. Mam wrażenie, że bardziej wydłużył ten czarny elegans niż ten. Co do pogrubienia, no one są trochę grubsze. Ja nie powiem, że tu jest słaby efekt, bo efekt jest ładnie, nie jest źle, jest ładnie. Ale to po tej stronie mam efekt wow i to tutaj jest właśnie podkręcenie, pogrubienie i wydłużenie rzęs. No i szczoteczka zdecydowanie bardziej mi się podoba ta. Także tutaj mamy naprawdę zdecydowanego zwycięzcę i od razu już jak malowałam, to wiedziałam, że tutaj będzie po tej stronie lepiej. Słuchajcie, no szczoteczka też robi robotę, dlatego że jeżeli mamy silikonową szczoteczkę, to na tej silikonowej szczoteczce, jakby to powiedzieć, mniej zostaje nabranego samego tuszu, samej maskary i później łatwiej jest to wszystko rozprowadzić po rzęsach. Nie ma takiego, wiecie, zbitego tuszu, nie robią się jakieś, nie wiem, jakby to powiedzieć, sklejanie rzęs i tak dalej. Natomiast tutaj rzeczywiście jest taki problem, że tego produktu może nie w tej chwili, ale jak malowałam, to czasami po prostu nabierało się zbyt dużo. O, na przykład widzimy, teraz tutaj się nabrało i na ten czubeczek. No trzeba by było to wszystko trochę powycierać o tą tutaj nakręteczkę, żeby tego mniej nakładać i wtedy może by było lepiej. Ja nie lubię tego robić, wolę po prostu zdecydowanie wolę taką silikonową szczotkę. Uważam, że to jest bardzo dobry tusz. Także godny polecenia. Nagadałam się, nagadałam się i mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny. Myślę, że warto zainteresować się tą maskarą, warto też zainteresować się tym podkładem. Ja oczywiście będę miała te produkty w tej chwili w swoim makijażu, także jeszcze bardziej je przetestuję. No i tyle. Myślę, że jeżeli zobaczycie w kolejnym filmie ten puder, to znaczy, że wyparł puder w Varieté, bo jest naprawdę, no, jest naprawdę dobrze. Jest naprawdę dobrze. Zrobię sobie też taki test z tym pudrem Long Time No Shine. To już tak prywatnie, żeby sobie zobaczyć, jaka jest różnica, jeśli chodzi o taki puder wysokopółkowy, bo to już jest Lancome, już jest zupełnie inna kwota do wydania. Bardzo dobry puder, ale wiecie, jak zobaczę jakąś tańszą perełkę, to zawsze staram się to zestawiać nawet z droższymi produktami, żeby zobaczyć, czy aby nie można czegoś na pewno naprawdę super kupić w niższej cenie, więc zobaczymy.
No i tyle. Lecę do moich dziadków. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jak zwykle na Instagram. Zobaczcie też, czy macie subskrypcję. Jeżeli nie macie, to kliknijcie. To naprawdę nic nie kosztuje, a mojemu kanałowi robi dobrze. Czyli, no wiecie, jakby im więcej subskrypcji, im więcej polubień, im więcej komentarzy, tym algorytmy YouTube'a wyżej windują filmik i większa ilość osób może go zobaczyć, co jest bardzo ważne dla tego, kto go stworzył, <laughs> czyli dla mnie. Dziękuję ślicznie za odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się.